Rozmowy na kanapie o profilaktyce.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj w profilaktyce na kanapie gościmy panią Katarzynę Grzesiewicz, która jest farmaceutą, jest również y, pracownikiem, czy powiedzmy osobą, która współpracuje z Fundacją
Dzień dobry. <laughs> Akademia Zdrowej Rodziny.
Akademia Zdrowej Rodziny, ale myśmy się tutaj zaprzyjaźnili w pewnych okolicznościach przy okazji naszej kampanii dotyczącej narkomanii.
Tak.
I zaprosiliśmy panią Katarzynę na takie spotkanie, żeby nam opowiedziała o tym, co słychać w aptekach i nie tylko w aptekach, jeśli chodzi o substancje psychoaktywne. Jak wygląda w tej chwili narkomania wśród młodych ludzi, jak oni reagują na pewne rzeczy, w jaki sposób biorą i co biorą, jaka jest wiedza rodziców. O tym wszystkim chcielibyśmy, chciałybyśmy dzisiaj razem porozmawiać. Ja może przytoczę takie zdanie alchemika, niemieckiego lekarza i przyrodnika Paracelsusa. Wszystko jest trucizną i nic nie jest trucizną, bo tylko dawka czyni truciznę.
Tak, i to jest prawda.
I to jest prawda, prawda?
<laughs> I to jest prawda. Z każdej substancji można zrobić e, truciznę, jeżeli ją weźmiemy w za dużej dawce i też e, w odpowiedniej drodze podania.
No właśnie. Tak jest. I teraz y, między innymi y, Światowa Organizacja Zdrowia podzieliła, podzieliła wszystkie substancje psychoaktywne na pewne grupy. I ja co prawda nie mam tego w głowie wszystkiego, ale to jest, to są takie grupy, to jest takich osiem grup. To są zarówno alkohole, to są opiaty, to są leki uspokajające i nasenne, kanabinole, to są również substancje halucynogenne, wyroby tytoniowe i lotne rozpuszczalniki. My byśmy dzisiaj chciały porozmawiać o tym, czym są substancje, które można kupić w aptekach, można kupić na stacjach benzynowych, można kupić na przykład w drogeriach.
W drogerii. Tak.
Jak one działają na młodych ludzi, jak, jak to wygląda, bo teraz można powiedzieć, że narkomania to nie jest tylko branie w ramach, wstrzykiwanie sobie w żyły, że tak powiem, za pomocą strzykawek różnego rodzaju substancji, tylko to się bardzo zmieniła i rodzice, szczególnie dzieci nastoletnich, dzieci, które są w szkole, które uczą się jeszcze w szkołach, myślę, że nie mają takiej wiedzy na ten temat.
Narkotyków. Tak, narkotyków.
I o tym chciałabym, żeby pani nam opowiedziała.
Dobrze. No właśnie, tak jak Pani powiedziała, organizacje zdrowia dzielą te substancje, te, które gdzieś są kojarzone latami, tak? Czyli leki uspokajające, nasenne, narkotyki takie typu opium czy kanabinole, tak? I to jest prawda. I z tym chyba większość, i tu jest problem, bo z tym właśnie większość i nauczycieli, i rodziców kojarzy właśnie narkotyki, czyli z substancjami, które bierzemy nielegalnie, które musimy mieć albo na receptę, tak?
Tak.
Czy tak jak leki uspokajające i nasenne.
A prawda jest taka, że można stosować leki, które są i substancje, które są dopuszczone, tak jak Pani powiedziała, na stacjach benzynowych, na drogeriach.
Czyli substancje całkowicie legalne.
Drogeriach całkowicie legalne, które możemy kupić i są naprawdę proste przepisy w internecie, jak z nich zrobić substancję psychoaktywną. I ja jak chodzę po szkołach, bo zazwyczaj wydaje nam się, że problem dotyczy to starszej, takiej młodzieży, tak? Ale nieprawda, już dzieci w szóstej, siódmej klasie są zaciekawione, tak? Są zaciekawione, one mają, one wiedzą, co to jest dopalacz, wiedzą, co to są substancje, które można gdzieś tam um, uzyskać dzięki temu. No właśnie co, tak jak się pytam ich, co oni chcą uzyskać, no to chcą uzyskać właśnie spokój, chcą uzyskać zawrót głowy, że będzie fajnie, takie są odpowiedzi, euforię, tak, e, taki podniesiony nastrój, że będzie wesoło.
Euforię jakąś, tak, podnie- podniesiony nastrój.
Najczęściej pada właśnie u tych młodszych dzieci, że będzie wesoło. Młodsze dzieci mam na myśli taka szósta, siódma klasa podstawówki, więc to są dzieci takie jedenasto-dwunastolatkowie, którzy mają wiedzę, interesują się tym.
Tak.
I myślę, że większość rodziców nie zdaje sobie z tego właśnie sprawy.
Bo ja myślę, że rodzice kojarzą narkotyki z jakimś sprzedawaniem właśnie w bramie, gdzieś po kącie, z narkomanem, z dworcem, z jakąś, z jakimś, z jakąś ciemną ulicą, z jakimś takim powiedzmy internetem.
Tak, z narkomanem, z dworcem, z ciemną uliczką. Mhm. Tak.
A tu się okazuje, że dziecko może wejść do Rossmanna, może wejść na stację benzynową, albo,
Może. Tak. Może kupić, bo przecież sklepy z dopalaczami były przez y, jakiś okres, nie?
albo może wejść do apteki.
Tak. Albo może wejść do apteki, tak.
Wejść do apteki, kupić środki nasenne, środki przeciwbólowe, środki przeciwkatarowe.
Środki nasenne nie, bo środki nasenne są na receptę, a te, które są ziołowe, to one nie są atrakcyjne.
Aha.
Nie, to są bardziej, mówimy o lekach przeciwbólowych, mówimy o lekach przeciwkaszlowych, e, na katar, e, mówimy nawet o środkach do podmywania.
Na katar.
To jest taki hit, hit właśnie do środkach podmywania dla kobiet. Tam też są substancje, które można w, w, w łatwy sposób e, zrobić, bo przepisy są też znane, więc to jest ta najczęściej stosowana grupa substancji.
I teraz jak te dzieci podchodzą do, do takich substancji? Czy one zdają sobie sprawę z tego, jakie konsekwencje mogą być zażywania, czy powiedzmy brania takich rzeczy? Bo ja myślę, że ta ciekawość, która jest naturalną przywarą tego młodego wieku, w pewien sposób no jest to straszne z jednej strony, tak?
Mhm. Tak. Ale ciekawość jest, straszne jest to, że o tym się nie rozmawia.
Bo
Dla mnie, jak używamy takiego słowa, to dla mnie to jest straszne, bo w szkołach jest to temat na pewno tabu. Wydaje mi się, że w większości domów też jest to temat tabu i to jest straszne w tym wszystkim.
ale dlaczego jest to temat tabu? Dlatego, że rodzice nie mają wiedzy?
Dlatego
Czy dlatego, że odsuwają od siebie pewne rzeczy?
myślę, że nie mają... Myślę, że są trzy składowe. Brak wiedzy, brak świadomości i yy, myślę, że odsuwanie też problemu, że a może szkoła, może to przejściowe, ale duży jest też brak świadomości. Dlaczego y, dzieci to robią, dlaczego szukają? I myślę, że y, nie zdają sobie sprawy z tego, że po prostu te dzieci aż tak są ciekawe. Kiedyś, żeby taką ciekawość zdobyć, to by musiały iść do bramy, porozmawiać z jakimś ćpunem, narkomanem czy kimkolwiek, dealerem. A teraz wystarczy wejść w internet, I te dzieci wchodzą i tam naprawdę roi się od różnych ciekawostek na temat, no bo to jest ciekawe, tak? Zawsze było ciekawe. Już szamani wiedzieli, że jak wezmą grzybki halucynogenne, to włączą się z innymi światami. I to jest gdzieś ta ciekawość była w ludziach, tak?
Czyli rodzice takich nastoletnich dzieci powinny jednak, powinni jednak bardzo mocno zwracać uwagę na to, co się pojawia w domu.
Na pytania dzieci, które są wcześniej, bo jeżeli dziecko interesuje się lekami albo się pyta rodzica o coś, to ten rodzic najczęściej zbywa, a co cię coś boli, a co masz katar na przykład i, i to jest temat taki, myślę, potraktowany albo weź sobie coś, weź, albo, albo taki potraktowany, że a może to jest po prostu, no może ma katar, może jest przeziębiony, może je coś boli, tak?
Powinni mieć taką wiedzę.
I nie zdają sobie sprawy, że może tak faktycznie być, ale też dzieci czasami pytają właśnie z tej ciekawości, bo słyszały. Nie wiem, czy pani wie, że bardzo modne są od lat takie wyzwania, challenge to tak się nazywa, u e, dzieci i przodują w tym dziewczynki niestety, gdzie e, jest modne stosowanie popularnych leków e, przeciwbólowych, czyli paracetamolu czy na bazie ibuprofenu. Kto weźmie więcej e, i niestety są próby właśnie samobójcze właśnie na tych preparatach, które są dostępne wszędzie. I rodzice, myślę, z tego to w ogóle sobie nie zdają sprawy.
A, a proszę powiedzieć, jakie są objawy, które powinny zaniepokoić rodziców, jeśli dzieci biorą takie, czy to środki przeciwbólowe, czy powiedzmy tego rodzaju specyfiki?
Mhm.
Co powinno zaniepokoić rodziców?
Pierwsze na pewno wydaje mi się, bo objawy są różne i zależy od y, czasu, długości brania tych, tych preparatów. E, jeżeli mówimy o lekach y, typowo na katar, no to wiadomo, że te śluzówki później są, y, są podrażnione, tak? Gdzieś, y, gdzieś wieczne takie podciąganie tego nosa, tak?
Ten wieczny.
No to więc te objawy, na pewno źrenice i są niektóre substancje, na pewno źrenice się zmieniają i wzrok się zmienia. Czyli są substancje y, takie, które to są pochodne opioidów, czy, czy, czy które powodują, że źrenice są szpilkowate, ale są też właśnie popularne pseudoefedryny, czyli w, w tabletkach na katar, albo pochodne amfetaminy, albo gdy ktoś pali na przykład, tak jak haszysz czy marihuanę, no to wtedy te źrenice są e, powiększone, tak? Powiększone, czy na przykład nawet jak ćpamy popularny e, środek do podmywania dla kobiet, no to one wtedy też są, e, są powiększone, nie? Ale te oczy zawsze są inne, czyli na przykład mogą być albo pobudzone, takie szeroko otwarte oczy, albo są zmęczone, przekrwione. To też są takie objawy. No i oczywiście cały zestaw, właśnie zestaw objawów psychicznych, tak?
A nastrój właśnie.
Bo będą, będzie to albo nadmierne znużenie, taka senność, albo z kolei pobudzenie, ale takie bardzo nerwowe, takie wybuchowe. Wiadomo, że nastolatkowie mają to wpisane w swój rozwój i wiek dojrzewania, bo on też niesie za sobą trudności i tak jest, ale to jest zmiana nastroju.
Tak.
Przede wszystkim wydaje mi się, że ten nastolatek też zmienia swoje w ogóle zachowanie, albo staje się taki, że nie interesuje go takie codzienne życie, nie? Nie hobby, które gdzieś tam kiedyś było, już teraz staje się po prostu mniej ważne.
Mniej ważne.
I mówię, warto też uświadomić rodzicom, że te dzieci jednak pierwszy raz przychodzą pogadać, nie? Czyli, nie wiem, są ciekawe. W ogóle ciekawość w kierunku leków dla mnie powinna być takim pierwszym e, po prostu sygnałem, nie?
Czyli
Że jednak coś się dzieje.
tak. Czyli
Apteczka, która nagle się staje, że te, ktoś przegląda apteczkę domową, która generalnie dzieci nie interesuje, bo e, nie wiem, mi się tak przynajmniej wydaje, że dziecko, które nie ma ku temu jakichś takich zainteresowań, to tak naprawdę nie interesuje się chorobą. W tym wieku oni się nie boją chorób. Jak ja zadawałam pytanie, czego oni się boją, to choroba jest gdzieś tam na ostatnim miejscu, a jak już jest, to jest typu na przykład, żeby oni byli sprawni intelektualnie, żeby nie byli tacy, jak to się, żeby nie mieli depresji, mówi młodzież, i żeby nie byli tacy ociężali, tacy odmurzeni, o takie słowa padają.
na ostatnim miejscu. Mhm.
Także gdzieś choroby sercowo-naczyniowe, bo to jest poza nimi w ogóle. Więc jeżeli dziecko interesuje się lekami, no to wydaje mi się, że interesuje się z innych powodów, tak, z innych powodów.
Czyli to jest pierwszy sygnał. Czyli to jest pierwszy sygnał dla rodziców, którzy powinni się tym tutaj jednak zainteresować, że coś się dzieje.
Tak, że jednak, że jednak coś się dzieje, nie?
Natomiast ja się obawiam, że w tym zagonieniu codziennym może być z tym duży problem, że rodzice mogą nie zwrócić uwagi na te pierwsze symptomy.
Mhm.
Co jeszcze?
Tak, ale zawsze co mogą zrobić, to mogą przeprowadzić taką rozmowę niezależnie od tego, czy ich dziecko się interesuje.
No właśnie.
Uważam, że, że powinniśmy e, po prostu rozmawiać z dziećmi, tak? I o temawać i z rodzicami.
I z rodzicami.
Rodzice, nikt rodziców nie uczy rozmawiać z dziećmi i nie uczy ich, jak być rodzicem. Ale niestety dzisiaj świat jest taki, że albo się dowiesz to w domu, albo się dowiesz od kolegi, albo ci ktoś pokaże, albo się dowiesz z internetu i to też cię może zaciekawić.
Tak.
A wydaje mi się, że, że owoc zakazany najbardziej kusi.
A tak.
Tak, a jeżeli o tym rozmawiamy i jeżeli ja tą wiedzę mam z domu, to myślę, że gdzieś ym, już jest sposób taki, że raz, że ja rodzicowi mogę powiedzieć, mogę powiedzieć, że mnie to ciekawi i nie uzyskam nagany, tak? Czyli nie będzie, co ty tam sobie wyobrażasz i tak dalej, ja w twoim wieku. Ktoś nie zbagatelizuje mojego problemu, to jest bardzo ważne i to wybrzmiewa wśród dzieci yy, i nastolatków, że problemy są bagatelizowane. Czyli są albo zamiatane pod dywan, albo przestań, co ty tam, co tam cię, nie? Co tam się będziesz interesował?
Tak, w takim codziennym...
Zajmij się nauką. O, tak jest, zajmij się nauką.
Tak. I moim zdaniem tutaj e, słusznie pani zauważyła, że bardzo ważna jest rozmowa.
Tak. Mhm.
E, I teraz w jaką wiedzę powinniśmy wyposażyć rodziców, my jako powiedzmy e, organizacje, które zajmują się przeciwdziałaniem uzależnieniom, w jaką wiedzę powinniśmy wyposażyć rodziców, żeby oni po prostu wiedzieli, że takie branie na przykład leków nasennych, zbytnia ilość, która się nagle pojawia, czy leków przeciwbólowych, czy leków na katar, przeciwkasz- na przykład na kasz, przeciwkaszlowych, co może spowodować?
Mhm. Przeciwbólowych, no leków na katar, leków przeciwuczuleniowych, o, to przeciwkaszlowych, o, przeciwkaszlowych.
Jakie to może mieć konsekwencje dla zdrowia tych dzieci?
Hmm?
Jakie konsekwencje dla psychiki tych dzieci?
No właśnie, dla zdrowia Substancje y, uzależniają dwojako. Przede wszystkim uzależniają psychicznie, czyli jesteśmy uzależnieni od tego, że się nie boimy, że lepiej śpimy, albo że po prostu się śmiejemy, że mamy dobry nastrój. I to uzależnienie jest psychiczne, tak?
Tak.
Ale substancje, większość substancji uzależnia też fizycznie. I co to znaczy, że uzależnia fizycznie? To znaczy, że one tak wpływają na nasze narządy, na funkcjonowanie naszych neuroprzekaźników, na fizjologię, o tak, żebyśmy mówili takim językiem zrozumiałym, tak, to na fizjologię, czyli i wpływają na ciśnienie, na pracę serca, na wydolność narządów, tak?
Na fizjologię całą. Mhm. Tak.
I to jest najgorsze, bo my tego nie widzimy, tak? To, że gdzieś tam ktoś po braniu się, nie wiem, bardziej poci, czy ma podwyższone ciśnienie, czy ma przyspieszoną akcję serca, to umówmy się, w młodym wieku to się nie zauważa, tak? No bo to nie są osoby, które kontrolują ciśnienie, tak?
Tak.
To, to, to go nie widać.
I teraz wracając...
Nie widać pracy nerek i nie widać pracy wątroby.
Tak. I wracając do tego powiedzenia tego, tego Antonika.
Wszystko zależy od dawki.
Wszystko zależy od dawki.
No właśnie.
Tu oddaję głos i...
Czyli, czyli właśnie jest tak, bo jeżeli my substancję, taką przecież nikt nie boi się paracetamolu, to jest lek kojarzony z y, bezpieczny dla kobiet w ciąży, bezpieczny dla małych dzieci, dla niemowlaków, no to więc dlaczego moje dziecko ma sobie zrobić z tym krzywdę?
Tak.
No nie zrobi. Ale właśnie, jeżeli to jest brane w dużych dawkach, bo umówmy się, to nie są małe dawki i w długim czasie uszkodzenia wątroby nie widać, a paracetamol po prostu uszkadza wątrobę i to nie widać.
I w długim czasie pewnie. Mhm.
Nawet zatrucie paracetamolem, właśnie tak jak były sławne, za sławne sprawy. Mówię, najgorsze jest to, że o uzależnieniach się mówi wtedy, kiedy one wybrzmiewają, czyli coś się złego stanie, tak?
No właśnie, dlatego pani, Ka- pani Katarzyno, dlatego jest nasza rozmowa.
To wtedy o tym wszyscy mówią. I mnie to przeraża. Tak, jak dziewczynki skoczyły, tak, jak dziewczynki w Szczecinie właśnie popełniły samobójstwo na, na paracetamolu, to to było nagłośnione przez dwa trzy dni i temat cichnie, tak?
My jesteśmy od tego, żeby zapobiegać.
Jak ktoś przedawkuje, no to przedawkuje, spektakularne efekty są dwu, trzy widoczne i wtedy jest dlaczego nie można było zrobić tego wcześniej.
Tak.
A wydaje mi się, że to powinno być właśnie takie instytucje jak wasza, powinny zajmować się tym, żeby edukacja w szkole była prowadzona od najmłodszych klas, żeby te dzieci wiedziały, jak stosować, co stosować bezpiecznie i konsekwencje, bo my nie znamy konsekwencji, tak?
I konsekwencje. Tak.
No mówię, zatrucie paracetamolem, jeżeli ktoś robi w ramach zabawy czy w jakiegoś zakładu, nie widać, tak? O to, że gdzieś tam się czujemy źle, boli nas brzuch, e, jesteśmy, nie wiem, pobudzeni albo tacy senni, ale to można e, parę godzin, parę dni z tym chodzić, a wątroba już jest uszkodzona i te dzieci, które zatruwają się paracetamolem, czyli biorą około dwudziestu do trzydziestu tabletek, e, ratuje jedynie przeszczep wątroby. Nie odratuje się już tego.
To jest straszne.
To jest straszne uszkodzenie wątroby. Wątroba się regeneruje, ale przy dużej dawce, a przede wszystkim nie, nie wykrycie, tego nie można wykryć. Rodzic tego nie wykryje. No dziecko się czuje źle.
Przez dwa, trzy dni mo-, ma-, może się czuć źle i, i nie wiadomo, czemu się czuje źle.
Czyli, czyli najważniejsze to jest jednak rozmowa,
Rozmowa i świadomość konsekwencji.
świadomość konsekwencji, uwaga rodziców na to, co, ro-, co robią y, ich pociechy, czym się interesują, y, i to, że nie należy lekceważyć nawet błahych sygnałów, które y, dzieci...
Uwaga rodziców. Mhm. Mhm. Czym się interesują? Tak. Tej pierwszej chęci rozmowy, nie, że ja jestem ciekawa na przykład, albo że tato, kiedy zapaliłeś pierwszego papierosa, nie?
Tak.
I nie, no ja, rodzice się gdzieś, nie wiem, wypierają, chcą być lepsi dla tych dzieci, chcą ich ustrzec, bo to z troski wynika, tak? Że chcemy ustrzec własne dzieci od, od tego, co, od błędów, które my popełniliśmy, tak?
Tak.
Ale nie ustrzeże się tego. A wydaje mi się, że rozmowa ym, o tym, o tym, że ciekawość jest jak najbardziej w porządku, ale tak jak powiedziałam już kiedyś, że jeżeli chcesz eksperymentować, to musisz wiedzieć, z czym masz do czynienia i jakie są konsekwencje.
Tak.
To jest bardzo ważne.
Jakie są ko- I to jest jeszcze ważne też, żeby y, również y, dzieciaki w, w różnym wieku W szko- y, uczulać na to, jeśli już biorą w jakiś sposób, a że tak jest, to wiemy i tak, i tak będzie, nie należy tego negować i zamiatać pod dywan.
W różnym wieku. Hmm? Tak. Tak. I tak będzie. Nie, takie to nic nie zmieni. Tak. Tak.
Natomiast należy też uczulać y, kolegów na objawy. Czyli jeśli takie dziecko weźmie coś, to jeśli biorą to razem,
Tak. Mhm. Tak. Tak, to żeby sobie pomagali. Tak, żeby sobie pomagali, żeby wiedzieli, nie?
żeby sobie w jakiś sposób...
Czyli jeżeli ktoś na przykład zaczyna, yy, mówię, bo nas, na nastrój nie mamy wpływu, tak? Ale jeżeli to już są, nie wiem, wymioty, ból brzucha, a, tak.
Tak, grupa rówieśnicza, grupa rówieśnicza jest po prostu y, tutaj bardzo mocna, prawda?
Tak, przede wszystkim.
Ona od, oddziaływuje na swoich członków w sposób no niesamowity.
No tak, no.
Jeśli ktoś, jeśli bierze mój kolega, bierze moja koleżanka, to ja też to spróbuję, tego spróbuję.
To ja też chcę. Tak, ja też chcę spróbować, tak.
I to jest bardzo ważne, żeby dzieciaki miały jednak świadomość.
Tak. To raz i żeby też miały tą świadomość, że mm, koleżanka może się czuć dobrze i może na przykład po pewnej substancji być szczęśliwa, wesoła, ale to nie znaczy, że ja będę wesoła. Bo może być tak, że ta sama substancja u, tego, u, drugi, u drugiego człowieka spowoduje, że on po prostu będzie smutny albo będzie miał lęk. Są opisywane e, osoby, które właśnie y, biorą popularny lek do podmywania dla kobiet, y, gdzie można rozpuścić jedną saszetkę i wyekstrahować naprawdę e, substancję, benzydamina ta substancja się nazywa. E, I ona powoduje, bo ona wpływa na układ e, dopaminergiczny, który jest związany z ruchem. I wrażenia są takie, jakbyśmy nie mieli ręki, jakbyśmy nie mieli nogi. To są wrażenia takie przestrzenne, które podobno mają być fajne. Ale jak można sobie poczytać na stronach internetowych i potem, jak ja rozmawiałam z nastolatkami, którzy z, z tym właśnie próbowali, to oni czasami raz, że nie śpią, po do siedemdziesięciu godzin można nie spać, bo są tak pobudzeni, ale to ta przestrzeń zaczyna być potem już męcząca, bo my chcemy efekt, nie wiem, na piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut, ale jeżeli efekt trwa dniami, na przykład, że ja nie mogę iść prosto, bo mi wiruje cały świat i nie mam, nie mam tych wrażeń takich Takich, no tej stabilizacji, kręci mi się w głowie, jest mi niedobrze, świat mi wiruje i ja nie chciałam tego i co ja mam teraz zrobić?
A tu się okazuje, pozostaje, tak. Czyli tutaj wszyscy, którzy mają kontakt z nastolatkami, zarówno rodzice, nauczyciele, pedagodzy szkolni, ale i koleżanki, koledzy, powinni jednak y, zwrócić się wtedy o pomoc.
Hmm? Tak. Mhm. Tak, zwrócić się wtedy o pomoc, no.
Zwrócić się o pomoc, bo to są...
Mówię, dzieci i nastolatki mają z tym problem, bo one się boją kary, tak? Boją się tej kary, boją tego negowania, tego strasznego wydarzenia, które będzie potem i zazwyczaj tak jest, bo my niestety jako dorośli tak reagujemy. I tu jest największa wina i tu jest największa, myślę, rola w takiej podnoszeniu świadomości i rodziców, i nauczycieli, że kary nie działają. No kary działają, czy zakazy działają?
Na jednych działają, na innych nie działają, ale chyba raczej nie działają.
No. No, a świadomość, no nie działają, bo od wielu lat się mówi nie pij, a społeczeństwo polskie pije, nie pal, a palimy, tak, na przykład, no nie ćpaj, a ćpamy, nie próbuj, a próbujemy, no tak jest, no, ale myślę, że świadomość jednak wpływa, tak, bo taki młody człowiek, przecież to są ludzie myślący, oni y, pewne rzeczy biorą dlatego, że może chcą być lepsi, chcą być lepsi w nauce, tak, chcą sprostać temu wszystkiemu, tak, chcą gdzieś poradzić sobie z tymi kompleksami, które mają i wypowiedzenie tego i nauczenie młodych ludzi, ale przede wszystkim na-, nauczycieli i pedagogów, żeby, żeby te dzieci, bo czemu?
Tak. Tak.
Jeden z, z, z motywów sięgania po narkotyki to jest to, żeby zeszło powietrze, żeby, żeby ten balon taki został przekuty.
Tak. Ten stres, żeby...
Stres, napięcie, frustracja została przekuta. Ale rozmowa też jest takim, jeżeli ja powiem, że ja się czegoś boję, no to mówienie to już jest sukces, tak?
Tak.
Wypowiedziałam to drugiemu człowiekowi, mamie, tacie, nauczycielowi, koleżance, tak?
Tak. To jest bardzo ważne, żeby dziecko trafiło w miejsce czy w środowisko, które chce go wysłuchać.
Zachęcajmy do rozmowy. Tak. Tak, i żeby nie, nie bało się oceny przez drugiego człowieka i ja mam prawo powiedzieć, ja boję się, że nie dam rady, tak?
Mhm.
Boję się, że jestem brzydsza od koleżanki, boję się, że jestem grubsza, tak? Ona jest taka szczupła, boję się, że mnie nikt nie zaakceptuje. Tak, to są rzeczy.
Oj, wchodzimy w bardzo, w bardzo poważne problemy w tej chwili.
Tak, ale to są problemy dla nastolatków. No właśnie, i jak nastolatka mówi, mamo, ja jestem gruba, co mówi mama? Nie, jesteś piękna, jesteś śliczna, dla mnie jesteś śliczna, czyli generalnie myśli, że załatwiła problem, ale to jest bagatelizowanie problemu, bo ja dalej w oczach mamy, wiadomo, co ma mi powiedzieć, że jestem brzydka albo że jestem gruba?
Tak.
Nie, w oczach mamy zawsze taka będę, ale ja dalej się czuję taka, no więc jeżeli mi mama nie pomoże, to pomoże mi coś, co ja stwierdzę, że jestem nagle piękna, bo wezmę coś i nagle sama się sobie podobam i mam piękny nastrój.
Oczywiście. Tak.
Albo wezmę coś, żeby zapomnieć i to przesmać, na przykład przespać, nie?
Tak.
Czyli właśnie to jest sięganie po te najprostsze leki przeciwbólowe, bo to jest naprawdę, e, statystyki są okropne. E, I właśnie przodują dziewczynki.
To jest, to jest niebywałe.
Tak, bo one po prostu najbardziej są tą pie- piękną płcią, która gdzieś się zmienia, dorasta, e, i, i tu ma jeszcze konfrontację z modelami, które w internetach są przepiękne.
I, i to jest prawda, dlatego że biuro zrobiło w ostatnim czasie taką bardzo szeroką diagnozę dotyczącą problemów uzależnień i okazuje się dokładnie to, co pani tutaj powiedziała, że dziewczynki przodują w pewnych sytuacjach, gdzie po prostu następuje branie tych różnego rodzaju dziwnych, dziwnych rzeczy, które nam się kojarzą z jakimiś, no powiedzmy, dobrymi konsekwencjami, czyli jeśli lek przeciwbólowy, to przestaje nas boleć głowa.
Mhm. No. Przodują. Tak. Na przykład.
Jeśli lek nasenny, to śpimy lepiej, ale to nie ma tych, tego, pod, tego podtekstu, że to uzależnia w jakiś sposób, że to powoduje...
Tak. Tak. Tak, no bo generalnie można kupić wszędzie, więc dlaczego to jest, no skoro można kupić wszędzie, to jest nieszkodliwe, no właśnie.
Tak. Czy to jest nieszkodliwe? Tak.
I,
Także y, mamy takie przesłanie, myślę, z tej rozmowy, że należy bardzo mocno patrzeć dzieciom na ręce, nie bagatelizować i w oczy, i w oczy, i nie bagatelizować tego
i w oczy. <laughs> Patrzeć dziecko w oczy. I rozmawiać o emocjach, bo generalnie wydaje mi się, że to emocje powodują, niewypowiedziane emocje powodują, że te dzieci sięgają, więc bądźmy krok e, wcześniej przed nimi, przed tym, że ja muszę emocje rozładowywać w sposób właśnie inny niż to, że ja z kimś porozmawiam.
przed nimi. Tak.
Mało tego, uświadamiajmy, uświadamiajmy sobie i dzieciom, że my mamy prawo do różnych emocji. To, że ja powiem, że jestem zła, to mam do tego prawo. A właśnie dziewczynki się uczy, nie złość się, bo cię nikt nie będzie lubił, nie możesz być taka, bądź miła, bądź grzeczna, uśmiechnięta. Nie chcę być miła, grzeczna, uśmiechnięta, skoro się tak nie czuję. A skoro mam presję wszystkich, że ja jako dziewczynka powinnam być miła, grzeczna, uśmiechnięta, a ja jestem zła i się złoszczę, to uświadomimy i sobie, i dzieciom, że my mamy do tego prawo.
Tak. No tak. Tak. I tym, tym akcentem zakończymy naszą rozmowę.
No. <laughs>
Myślę, że była bardzo ciekawa. Wielu rzeczy nam, wiele rzeczy nam Pani tutaj przybliżyła. Bardzo dziękuję. A naszym gościem była pan, pani Katarzyna Grzesiewicz, farmaceutka.
Dziękuję ja. Dziękuję bardzo.